No dzisiaj postanowiłem też przedstawić moją BR233 2018-02-8. Jest to Ludmiła w barwach Intercity. Taki barwach ją tylko ja mam, w oryginale nie była. Ale chciałem mieć spalinowóz, który będzie ciągnął mój elektrowóz, który będzie tam, gdzie jeździł tam, gdzie nie ma sieci trakcyjnej. Także Daniel fajnie zrobił oświetlenie w nim. Oświetlenie obokierunkowe. Czerwone, białe. Oświetlenie w obu kierunkach. Także bardzo zarąbista lokomotywa. I tak, obie lokomotywy malował Daniel. Dlatego chciałem, żeby on pomalował mi też Ludmiłę tak samo jak pomalował EU07. I spalinowóz będzie ciągnął elektrowóz tam, gdzie nie ma sieci trakcyjnej.